Clean is good, sanitized is better.
Radek, dzisiejszy piątek 13 wcale dla was nie okazał się pechowy. Pewnie wygraliście dzisiaj z Toruniem.
Tak, na szczęście okazał się dość dla nas szczęśliwy. Wynik bardzo dobry, a nasza gra, nie wiem, nie do końca się to chyba kleiło. Nie wyglądało to może rewelacyjnie, ale ważne są 3 punkty i cieszymy się ze zwycięstwa.
No właśnie, ta trzecia tercja wyglądała bardzo dobrze w waszym wykonaniu do momentu straty gola. Chyba trochę szkoda, że w samej końcówce straciliście bramkę.
No, szkoda, bo chcieliśmy zagrać na zero z tyłu, pomóc Tomkowi zdobyć kolejny shootout, ale no niestety nie udało się. Musimy wyciągnąć wnioski i w następnym meczu przy takim prowadzeniu mocno skupić się też na defensywie.
Wchodzimy w decydującą fazę sezonu. Teraz każde zwycięstwo będzie bardzo ważne, bo tak naprawdę jeszcze jesteście w walce o to najwyższe miejsce w tabeli przed fazą play-off.
Tak, no wszystko jest możliwe. Te punkty gdzieś tam w tabeli jest dość ciasno i walczymy. No zobaczymy, jak to się potoczy, bo zobaczymy, co przyniosą kolejne mecze.
Ostatnio wróciłeś po kontuzji, która wyeliminowała cię niestety z udziału w Pucharze Polski. Dzisiaj strzeliłeś bramkę. Powiedz, z twoim zdrowiem już wszystko okej, tak?
Ze zdrowiem wszystko dobrze. Teraz staram się odbudować gdzieś formę i wrócić jak najszybciej do pełni sił.